Cześć kochani, witajcie serdecznie w kolejnym filmie. Ostatnio było trochę komentarzy, żeby nagrywać częściej vlogi, takie zwykłe domowe, że Wam się takie filmy podobają, więc oto jestem. Mam nadzieję, że spędzicie z nami fajnie czas, a że my spędzimy fajnie dzień, przynajmniej tak się zapowiada. Ja na pewno będę dzisiaj nagrywać dla Was dwa filmy, takie stacjonarne, dwie pogadanki, bo przygotowałam sobie ostatnio właśnie notatki, trochę pomysłów wpadło mi do głowy, więc dzisiaj chciałabym przy sobocie wykorzystać Aleksa, że może posiedzieć z chłopcami i sobie te dwa filmy nagram. No i właśnie pomyślałam sobie, że też nagram vloga, bo trochę dzisiaj będę robić. To znaczy ogólnie będzie to taki vlog domowy, na pewno musimy wyjść do centrum, ale to Wam popowiadam później. Ja jestem, moi drodzy, po treningu, po prysznicu, mam włosy tak zapięte klamerką, jeszcze mokre, zaraz będę właśnie je suszyć, wymodeluję sobie je trochę Dysonem, żeby nie musieć już ich prostować, bo nie mam na to ochoty. Troszkę sobie je wygładzę, zrobię sobie taki delikatny makijaż, jak zwykle taki make-up, no make-up. Czekam na jedną paczkę, może uda mi się ją Wam dzisiaj pokazać, bo zamówiłam sobie coś do paznokci. Aż dziwne, bo jakoś tak mnie naszło, żeby właśnie zadbać w końcu o te moje paznokcie i Wam pokażę, co zamówiłam. Ostatnio albo noszę całkowicie paznokcie tak gołe, bez niczego, albo używam bezbarwnego lakieru, hybryd już nie używam od kilku lat i trochę tak zatęskniłam za kolorem, ale też jednocześnie chciałam odżywienia, więc pokażę Wam, jeśli ta paczka dzisiaj przyjdzie, co zamówiłam. To Wam chciałam powiedzieć i cały czas odbiegam od tematu. Co Wam chciałam powiedzieć, że będę się ogarniać. Aha! Jedna z Was mnie ostatnio pytała w komentarzach, czy jak ćwiczę, dlaczego ćwiczę bez obuwia? Czy to przez to, że nie chcę obudzić Filipa? Sorry, ale się zrobiło znowu jakoś tak dziwnie, dziwnie ciemno. To jest tak, że ja w weekendy ćwiczę bardzo wcześnie, między 6 a 7 rano i moi chłopcy tak do 8 zazwyczaj śpią, więc ja nie chcę obudzić ani Filipa, ani Niko, dlatego ćwiczę bez obuwia. Jeśli chodzi o ćwiczenia, które wykonuję w tygodniu, no to wtedy jest ten plus, że zaprowadzam najpierw Niko do przedszkola, potem o godzinie 8 jestem już w domu z powrotem. Filip już nie śpi, więc wtedy mogę sobie śmiało ćwiczyć w obuwiu, ale w weekend no chłopcy śpią przynajmniej do tej 8, więc a ja chcę zrobić trening tak w ciszy, w spokoju, jak jestem jeszcze sama z rana, więc ćwiczę w weekend bez obuwia. To też wszystko zależy od Was. Ja zawsze polecam jednak ćwiczenia w obuwiu, bo ono bardzo ładnie trzyma kostkę i jest mniejsze ryzyko kontuzji. Natomiast są też osoby, które czują lepszą stabilizację bez obuwia, czują się bez obuwia bardziej komfortowo ćwicząc, więc to zależy od Was. Ja jednak mimo wszystko jestem fanką ćwiczenia w obuwiu. Robię sobie, tutaj mam już wodę w szklance, robię sobie pyłek pszczelim. Wróciłam ostatnio.
Zrobię sobie znowu taką kurację pyłkiem pszczelim. Ja używam tego pasieki rodziny Sadowskich, pyłek w miodzie i łyżeczkę dosłownie taką malutką do szklanki letniej wody. I co wam chciałam powiedzieć? Aha, to jest już kolejne moje opakowanie tego pyłku. Bardzo go lubię. Jeżeli stosujecie między innymi na odporność pyłek pszczeli, to pamiętajcie, żeby go stosować regularnie, to znaczy przynajmniej 30 dni i nie może być dnia przerwy. Czytałam w książce Agnieszki Cegielskiej Naturalnie albo Naturalnie 2, już nie pamiętam, która to była część, ale ona tam miała bardzo fajny właśnie rozdział poświęcony pyłkowi pszczelemu, jakie są jego wspaniałe właściwości, ale też tam było dokładnie opisane właśnie jego stosowanie. No i właśnie przy pyłku chodzi o regularność. Jeżeli jeden dzień zapomnicie go użyć, no to musicie kurację 30-dniową zaczynać od nowa, więc bardzo jest ważne to, żeby o nim pamiętać właśnie codziennie przez minimum 30 dni, a jeżeli się zapomni, no to trzeba zaczynać właśnie kurację od nowa. Dobra, to chciałam Wam powiedzieć. Ja się idę właśnie szybko do łazienki przygotować do dnia.
About to leave, already packing. Come with me, I'm not really asking. We'll get away to a place where we don't know. About to see the world in action, what we can be. Life with no distractions, we'll get away. This is what we wait.
Jestem wielką fanką jajecznicy, uwielbiam najbardziej taką tradycyjną, jajka robione na maśle klarowanym, natomiast czasami robię różne jakieś tam inne wersje i tutaj właśnie mamy taką z pomidorami rzymskimi i ktoś mnie też ostatnio pytał, do czego dodaję tofu. No właśnie między innymi do jajecznicy. Tutaj mamy właśnie dwa pomidory rzymskie, podsmażone z jedną szalotką, podsmażone na maśle właśnie klarowanym, też je bardzo lubię. Do tego jest pół kostki tofu, 4 jajka, natka pietruszki, no i troszeczkę soli. Z ledwością nagrałam dla Was dwa odcinki. Powiem Wam szczerze, że no jest ciężko, jak chłopcy są razem w domu, to jest, wiecie, szaleństwo, ale jednocześnie muszą się kłócić, popychać, tak, co tam, co byś chciał? I ciężko jest nagrać przy chłopcach filmy stacjonarne. Natomiast liczę bardzo. Cześć! Liczę bardzo, że od sierpnia Filip pójdzie do przedszkola również. Ale masz <laughs> drugą brodę, jak mama. Jak mama, chodź tu bliżej. O. No, liczę, że pójdzie od sierpnia do przedszkola, dziękuję.
I będzie po prostu trochę łatwiej, bo naprawdę te hałasy sprawiają, że ja się po prostu potem nie umiem skupić i to, że mam zrobione, wiecie, notatki i chcę przez ten film, przez tą pogadankę, wiecie, przejść w jakiś taki konkretny sposób, żeby, wiecie, nie lawirować, żeby nie kombinować, nie? Tylko żeby to miało, wiecie, wszystko ręce i nogi. No to właśnie przez te hałasy ja się potem nie umiem skupić, nie wiem, co mówię i no jest tym jak jest, więc mam nadzieję, że wam ten dwa następne odcinki, w sensie ten, który był przed tym vlogiem i ten, który będzie po tym vlogu, nie będzie przeszkadzać.
I auch Fotos gucken.
Ty też? No pokaż. No pięknie, ale masz statyw. Super. No, fajny, nie? Idziemy. Idziemy na ten, Niko, ubieraj już buty. Idziemy do centrum, mówiłam wam. Dzisiaj będzie taki vlog domowy.
Ich kann nicht das kann ich da.
Co tam? Nie, tego statywu nie bierzemy, nie potrzebujemy teraz, wiesz?
Tak.
Idziemy, moi drodzy, do centrum, bo jest problem. Nie umiem znaleźć dla Niko stroju na bal karnawałowy. Mają przez 2 albo 3 dni właśnie się przebrać, jeżeli mają oczywiście ochotę. No i Niko się uparł na Spidermana. Wczoraj oglądaliśmy kostiumy na Vinted i znalazłam genialny za 7 euro, ale jak do pani napisałam, ona już szybko zmieniła tam adnotację, że niestety kostium jest sprzedany.
Spider-Man.
Nie, jeszcze nie. I tak, i w ogóle te stroje Spidermana, one się tak ekspresowo na Vinted sprzedają. Ja wiem, bo w tamtym roku było dokładnie to samo. Ja sobie tak w ogóle obiecałam, że w tym roku kupię mu kostium wcześniej, żeby właśnie potem nie na ostatni moment. Ale wiecie, nie byłam pewna, czy Niko przypadkiem się nie rozchoruje, czy ten kostium wykorzystamy, więc stwierdziłam, nie no, trudno. Będę myśleć na ostatni moment, jak już będziemy wiedzieć, kiedy jest ten karnawał. No i właśnie za 1,5 tygodnia ma przyjść przebranym. Stroje na Vinted się sprzedają ekspresowo. Jak już wczoraj w ogóle oglądałam, to nie było niczego specjalnego, więc nie wiem tak naprawdę, co zrobimy. Jest plan, że dzisiaj pójdziemy do H&M-u, bo wiem, że tam sprzedają takie kostiumy, które Niko by mógł na karnawał założyć i pomyślałam, że jeżeli kupię nowy, no to przynajmniej będę mieć może też dla Filipa, może Filip obnosi, a jak nie, to na pewno sprzedam, bo tak jak wam mówię, to się szybko na Vinted sprzedaje, te stroje Spidermana, więc idziemy do centrum właśnie do H&M-u. Ale mam też jedną panią, która sprzedaje inny kostium, który Niko też chciał, ale potem stwierdził, że jednak mu się nie podoba, więc nie wiem. Wróciliśmy do domu, ja się idę schować do pokoju, bo słyszę, że Alex odpalił muzykę, więc żeby YouTube tam, wiecie, nie przyczepił się. Idę wam pokazać tą paczkę, trzy produkty z neo nail, które zamówiłam i trochę sobie z wami pogadam. Mogłam sobie jeszcze wziąć statyw, ale dobra, nieważne. Co wam chciałam powiedzieć? Kostiumu nie kupiliśmy, wszystkie rozmiary dla Niko były za duże.
I nawet dobrze. Spider-Man, który mu się podobał, 30 euro. Ja nie wiem, skąd te ceny, 30 euro naprawdę. Natomiast odezwała się, nie wiem, czy wam mówiłam, pani, która ma inny kostium, szkielet i Niko potwierdził, dobra, że może być, więc tak, więc na Vinted będę kupować dla niego ten kostium. Natomiast Niko sobie wybrał <laughs> dżokejkę ze Spider-Manem. Akurat jego czapeczka letnia już mu jest za mała, więc to zresztą może przez większość roku nosić, jak będzie w miarę taka, wiecie, spoko pogoda, więc tak, więc wybrał sobie czapkę i to tyle z naszych zakupów. Przeszliśmy się tak po prostu przez centrum, jeszcze pospacerowaliśmy, bo pogoda o dziwo dopisuje, teraz nawet troszkę więcej słońca wyszło, ale już widać, że jest bardzo, bardzo nisko, więc robi się coraz ciemniej, za chwilę zajdzie. A ja tak, pokażę Wam moje zamówienie z neo nail. Niko idzie ze statywem.
Ich auch etwas gucken.
Czy ty byś mi chciał dać na chwilę ten statyw, bo ja go będę potrzebować, ok? Chodź do mnie, mama będzie tu pokazywać.
Ich auch das gucken darf.
Dobrze, ale to nie jest do oglądania, to jest do montowania kamery. Zobacz, ja ci pokażę, tylko daj mi na chwilę. Niko wpadł na pomysł, żeby mamie statyw przynieść. Oczywiście on go chciał do zabawy, ale <laughs> miał dobre wyczucie. Czekajcie, widzicie moją głowę, ale ja próbuję wkręcić. No nie widzę, gdzie to jest. O, teraz. Miał dobre wyczucie, że akurat tego statywu <laughs> potrzebuję. Dziękuję, Niko. Chcesz do mnie na kolana przyjść? Pokażemy, co tutaj mama zamówiła, dobra? Do paznokci kilka rzeczy.
Ich besser.
Czekajcie, może trochę niżej. Tak damy.
Important.
Zostaw.
I need to die.
Chodź, ja ci za chwilkę dam. Chodź, zobacz. Już nawet bateria nam się wyładowuje, musimy naładować. Przywitasz się ładnie? Co ty masz z włosami? Że będziemy obcinać, bo masz je już za długie. Zamówiłam od neo nail 3 produkty. Oczywiście Niko już mi je zdążył pomieszać. Nie wiem, który jest który, ale są to nic innego jak dwie odżywki do paznokci i taki bardzo fajny produkt to jest tak jakby bardzo rzadki krem do skórek. Ja mam problemy ze skórkami, bo ja je bez przerwy zadzieram. Natomiast zrobiłam sobie paznokcie, no proszę ostrość, zrobiłam sobie paznokcie właśnie i tymi odżywkami, i tym produktem do skórek i przyznam szczerze, że jestem w szoku. Mam wrażenie, jakbym wyszła z salonu. Filip, Niko, zostaw. Ja już naprawdę mylę moich chłopców. Całkiem fajnie, nie? Całkiem fajny efekt. Jak na to, jakie ja mam paznokcie zazwyczaj właśnie tutaj, wiecie, na skórkach powysuszane i tak dalej, to myślę, że całkiem fajny efekt, pomijając, że mój jeden złamany paznokieć. Niko, ja to chciałabym pokazać, wiesz? Moment. I tutaj mamy tak, Dwie odżywki. Jedna to jest Daily Oxidant, a druga Protein Shot. Ja widziałam te odżywki na Instagramie właśnie Neonail. One były nakładane na paznokieć jedna po drugiej, więc teraz też tak zrobiłam, że mam obie te odżywki nałożone. To jest ten Daily Oxidant, to jest ten do skórek produkt, natomiast ta druga odżywka to jest Moisture Booster, tak. Tak miałam Wam pokazać. To są odżywki. Obie mają 81% składników pochodzenia naturalnego. Mają tak, nawilżać płytkę paznokcia, poprawiać kondycję. Tutaj ile osób potwierdza widoczną regenerację i odbudowę płytki paznokcia, aż 95% osób potwierdza odżywienie i wzmocnienie. Więc zobaczymy. Ja nie potrzebuję jakiegoś tam specjalnego wzmocnienia, ale odżywienie zdecydowanie. Nie narzekam na łamiące się paznokcie, wręcz przeciwnie, rosną jak szalone, ale odżywienie się przyda. I właśnie szukałam czegoś do skórek i to będzie chyba mój nowy, nowy ulubieniec, ten Daily Oxidant, bo to ma taki fajny aplikator, bo to jest taka pipetka, a w środku jest taki bardzo rzadki krem. O, zobaczcie, pokażę Wam. O, jak po prostu krem wymieszany z wodą. Wszystkie te produkty ekstremalnie szybko schną, więc to jest też super, bo ja przy dzieciach nie mam czasu grzebać, nie wiadomo ile przy paznokciach, a zobaczcie. Wcieramy opuszkiem i za chwilę dosłownie wszystko jest ładnie wysuszone i też nie pozostawia żadnej tam lepkiej warstwy. Ja nie lubię kremów do rąk, które gdzieś tam się lepią, bo ja wiecie, ja jestem aktywna, ja ciągle coś robię, więc no nie lubię, jak mam klejące się dłonie. Tutaj tego nie ma. I to jest właśnie taki produkt do skórek nawilżający. Tak, Niko Wam tutaj bardzo dokładnie pokaże, nie? Więc takie trzy produkty z neo nail, dajcie znać, czy o nich słyszałyście, czy je miałyście. Ja jestem, no, jak na razie takie pierwsze użycie bardzo zadowolona. Piękny dają kolor, taki właśnie coś takiego jak chciałam. Taki naturalny, delikatnie są błyszczące, no i te skórki wyglądają od razu na mega odżywione, więc to jest super. Ja idę ładować baterię, przy okazji zmontuję dla Was ten jeden film, który dzisiaj nagrałam, drugi sobie zmontuję tam w inny dzień. I tak, i potem może sobie zrobimy jeszcze razem pielęgnację, zobaczymy, bo zaczęłam też używać tych dwóch produktów z Basic Lab, które do mnie przyszły. W ogóle muszę w przyszłym tygodniu wysłać Wam paczki. Dziękuję, że tak chętnie pisałyście, że przetestowałybyście kosmetyki Basic Lab.
Mir auch, Mama.
Jak będzie okazja, to oczywiście znowu się z Wami podzielę. Więc tak, więc może sobie zrobimy też pielęgnację. Zobaczymy, co przyniesie jeszcze dzień, nie? Ja właśnie zmontowałam dla Was film. Jak będą jakieś dziwne dźwięki w tle, jakieś śpiewanie, to <laughs> Alex jedzie na rowerze stacjonarnym i ostatnio właśnie lubi sobie przy okazji trochę pośpiewać. On śpiewa tak samo jak ja, czyli fałszuje No więc może być wesoło, jak tam gdzieś go będziecie w tle słyszeć, to <laughs> może się właśnie trochę pośmiejecie. Więc tak, więc Alex jedzie na rowerze stacjonarnym, chłopcy się bawią i oglądają tam jakąś bajkę, a ja miałam chwilę teraz, żeby zmontować dla was film, więc to od razu zrobiłam. Już się zrobił u nas wieczór jeszcze, no w aparacie wydaje się, że jest jasno, ale jest już... O, ale jaki piękny księżyc, widzieliście? Jaki... Tu, gdzieś, o, tu, zobaczcie, jaki piękny księżyc. Chyba dzisiaj albo jutro jest pełnia, a Niko się zawsze zachwyca, właśnie zachwyca się księżycem, jak go widać, zawsze woła: mama, mama, księżyc, księżyc, a on jeszcze nie umie wymówić księżyc, tylko tak jakoś przekręcać, tak śmiesznie brzmi. No więc u nas już się zrobił wieczór, ja się też już czuję taka trochę, powiem wam szczerze, wymemłana. Zawsze jak idę do centrum, właśnie jakieś zakupy zrobić, czy spożywcze, czy tak jak dzisiaj tego kostiumu szukaliśmy, to nie wiem, czy też tak macie, bo to możliwe też, że wszystko zależy od tego, gdzie mieszkacie. Ja mieszkam no, na obrzeżach centrum, więc tutaj nie jest aż tak głośno. Mimo że mieszkamy dosyć przy takiej ruchliwej ulicy, to ona nie jest na tyle ruchliwa, żeby tu, wiecie, było nie wiadomo jak głośno cały czas. Czasami słychać przejeżdżający tam bardzo daleko pociąg, ale też jakoś to nie jest przeszkadzające. Więc ogólnie powiedzmy, że mamy cicho. Natomiast jak ja wracam z centrum, ja jestem taka przebodźcowana, a tam w centrum, niby nie mieszkamy w jakiejś mega dużej miejscowości, ale jednak jest tu sporo ludzi, a w weekendy to już w ogóle w sklepach ludzie się przepychają, potrącają i tak dalej. Ja bardzo, bardzo nie lubię takich tłumów, źle się czuję i im jestem starsza, tym bardziej mi przeszkadza właśnie... O, czekajcie, wyrenderował mi się film, od razu go zacznę wgrywać, bo ma 26 minut, więc trochę mu to przesyłanie się na YouTube zajmie, więc od razu tu kliknę, żeby to się już robiło. Czekajcie, przyciemnimy trochę ekran, bo też mi świeci po oczach już. Właśnie, czuję się zmęczona tym wejściem do centrum. Dajcie znać, czy też tak macie. Jak mieszkacie gdzieś na wsi albo gdzieś na obrzeżach, to napiszcie w komentarzach, czy też tak macie, że jak wracacie z jakiegoś ruchliwego miejsca, głośnego miejsca, to czy też jesteście tak wypompowani z sił i przebodźcowani, bo ja tak właśnie mam. Czuję się, jakbym przebiegła naprawdę nie wiem ile kilometrów, taka jakaś wymymłana jestem. I oczy mnie bolą też od tego komputera, ale cieszę się, że ogarnęłam ten dzisiejszy film. Mam nadzieję, że będzie Wam się podobać. Dzisiaj pogadałam sobie trochę do Was o zdrowiu, więc to jest ten poprzedni odcinek, ten, który widzicie przed tym vlogiem. Jestem ciekawa, czy Wam się będzie podobać, bo chciałabym też Różne tematy poruszać. Bo to tak zauważyłam, im dłużej, wiecie, interesuję się minimalizmem, staram się ograniczać to, co mam, bo dostrzegam, że rzeczy, czy różnych tam innych rzeczy w moim życiu, rzeczy, chodzi mi o takie, wiecie, niematerialne rzeczy, że nie potrzebuję tak wiele, to potem się okazuje, że właśnie przez minimalizm człowiek odkrywa różne inne tematy i właśnie trochę o zdrowiu sobie gadamy na kanale. Ostatnio było o afirmacjach, czekajcie, włączę sobie tutaj, tylko bo właśnie nie pamiętam. O, przepisy różne, nie? Staram się Wam wrzucać. Tak chciałabym, żeby na tym kanale było tak różnorodnie właśnie, bo myślę, że do takiej różnorodności prowadzi minimalizm, że im mniej zajmujecie się niepotrzebnymi rzeczami, które kiedyś Wam się wydawały potrzebne, bo żyliście w jakimś takim utartym schemacie, bo tak trzeba, bo wiecie, bo tak należy. Potem się okazuje, że minimalizm przynosi bardzo dużo czasu i człowiek, mając tyle wolnego czasu, odkrywa nowe rzeczy i to jest super, więc też chciałabym Was właśnie tym zarazić na kanale, żeby odkrywać może pasję do gotowania, może pasję, nie wiem, do czegoś innego. Nie wiem, nie wiem. Jakoś teraz, wiecie, chciałam sobie dla Was chwilę pogadać i widzę, że już moje myśli gdzieś uciekają gdzie indziej, więc chciałam Wam powiedzieć, że film ogarnęłam, jeszcze tak zerkam, zerkam, poczeka na mnie ściągnięcie prania znowu, jakoś tak się złożyło, znowu sobota, znowu pranie i będę powoli jakąś kolację szykować, chociaż nie wiem, czy są chłopcy głodni, najpierw muszę się ich zapytać, bo w sumie też niedawno jedliśmy, bo się wybraliśmy właśnie w centrum, więc może nie będę musiała robić kolacji, to by było spoko, bo już właśnie czuję się zmęczona. A jutro spokojna znowu niedzielka. Niedzielę lubię najbardziej, bo całą jakąś taką robotę, jeżeli coś mam do zrobienia właśnie typu przygotowanie filmu albo nie wiem, pranie, takie sprawy, staram się to robić wszystko w sobotę, żeby potem niedzielę mieć wolną. W soboty zazwyczaj ogarniam pranie i odkurzam, no bo wiecie, staram się akurat odkurzać regularnie, więc czasami to też przypada w sobotę, natomiast nie mam już czegoś takiego jak jeszcze kilka lat temu, że sobota to jest dzień sprzątania. Już się z tego wyleczyłam, teraz sprzątam dziennie troszeczkę, oprócz niedziel. I to jest właśnie super, że potem też w tą sobotę nie ma aż tyle do roboty, no bo jest ogólnie posprzątane przez inne dni w tygodniu. Więc to jest super, więc tylko tak właśnie patrzę na to pranie, że chyba sobie dzisiaj je ogarnę, żeby jutro mieć niedzielę wolną. Co to tam się dzieje?
Czy Niko się przykrył kocem? Udaje, że jest duchem. Niko, co ty robisz? Czy ty się chowasz pod kocem? Czy ja dobrze widzę? No, <laughs> moje dzieci mają ostatnią fazę. Filip tak samo jak Niko. Mimo że Filip jest tylko, wiecie, dwulatkiem, jeszcze nawet nie skończył, w kwietniu dopiero, ale ma takie same pomysły jak Niko i sobie właśnie wymyślili, że się będą bawić w duchy, więc się przykrywają kocami, potem nie wiedzą, gdzie idą i się zderzają głowami, jest, no, czasami jest płacz, a czasami jest mnóstwo śmiechu, więc tak, więc moje dzieci mają ostatnią fazę, że się bawią w duchy. No więc jak dzieci się <laughs> bawią w duchy, to matka idzie jeszcze trochę ogarnąć właśnie pranie. I tak, i może się zobaczymy za chwilę jeszcze w jakiejś pielęgnacji twarzy. Mam dzisiaj taki bardzo delikatny makijaż twarzy. W sensie nie makijaż twarzy, tylko ogólnie makijaż. Na twarzy mam troszeczkę różu, troszeczkę rozświetlacza i trochę korektora pod oczami. Powiem Wam, że zaczęłam też bardzo, bardzo mało używać pudru. Ten puder by Terry, który już mam bardzo długo, ponad pół roku, może już nawet rok, już nie pamiętam, kiedy go kupiłam, ale powiem Wam, że zauważyłam, że on mi bardzo przesusza skórę, więc jak tylko go wykończę, to wrócę do tego Honest Beauty, który miałam poprzednio, bo bardzo byłam z niego zadowolona. Więc tak, tego by Terry używam dosłownie trochę na czoło, na nos i odrobinę na brodę. Policzków już nie ruszam, bo po prostu nie chcę, ja mam na co dzień ogólnie suche policzki, więc nie chcę już, żeby jeszcze ten puder mi przesuszał. Więc tak, i mam trochę kredki do brwi, tusz do rzęs i tyle. I trochę właśnie na powiekach i na ustach miałam tego różu, co mam na policzkach i tyle. Więc to jest ostatnio taki mój codzienny makijaż. Pójdę go za chwilę zmyć, już marzę, żeby nałożyć pielęgnację. Miałam iść nagrywać dla Was pielęgnację, ale wybaczcie, zrobimy sobie to przy okazji jakiegoś innego vloga. W ogóle, tak, w ogóle jedna z Was też mnie pytała o mleko owsiane, jak robię. Jest jeden filmik na moim kanale, natomiast on już jest nieaktualny, robię, to znaczy możecie z niego oczywiście korzystać, natomiast mam już nową metodę, też Wam pokażę, ale przy okazji innego vloga. Filip niestety, ale coś go chyba próbuje, nie, rozłożyć. Kaszle coraz więcej, jakiś taki jest teraz nie w sosie, więc stwierdziłam, że podarujemy sobie dzisiaj tą pielęgnację. Idziesz? I zrobimy sobie ją przy okazji innego vloga, a ja teraz chwilę sobie tutaj właśnie posiedzę z Filipem. Chwilę, żeby sobie odpoczął. Potem bierzemy ten nasz nebulizator i będziemy robić właśnie inhalację, żeby trochę mu nawilżyć drogi oddechowe. I co wam chciałam powiedzieć?
Nie wiem. A, że światło jest takie żółte, bo mam tutaj taką małą lampkę odpaloną. Też zobaczcie, Filip tu się od razu zrelaksował, leży sobie na mnie, odpoczywa. Coś widzę, że go zbiera, więc będziemy spędzać teraz czas razem. Zrobimy sobie tę inhalację, mam nadzieję, że to mu pomoże. Dostanie też syrop na kaszel, żeby go tak nie męczył. I może jutro będzie już lepiej. Więc to wam chciałam powiedzieć, że taki będzie wieczór. Wieczór relaksu, odpoczywania, przytulania się. Nie, Filipku? Ja w ogóle słyszę, jak on ciężko oddycha. No, ty tak ciężko oddychasz, myszko. Nie dotykaj obiektywu. Nie dotykaj obiektywu. Co tam, perełko? Jesteś chory? Tak? No. Widzę, że coś cię chyba znowu zbiera, nie? To jest w ogóle plus, że Niko tak rzadko choruje. Ostatni raz był chory w październiku, co wam mówiłam. Przed wyjazdem do Disneya złapał szkarlatynę, potem złapał jeszcze w październiku zapalenie ucha i od października jest spokój. Powiem wam, że jak ostatnio, w sensie w tamtym roku ciągle narzekałam, jak zaczął przedszkole, że jesteśmy co 2 tygodnie chorzy, że ciągle jakaś grypa żołądkowa i tak dalej. No naprawdę, nachorowaliśmy się nieźle. No najczęściej mieliśmy grypę żołądkową, ale też wiecie, kaszel, katar, taki męczący. Natomiast w tym roku jest spokój. Nie wiem, o co chodzi. Czy to, wiecie, aktywność fizyczna, dieta zdrowa i też, że suplementujemy mu omega trójki i witaminę D. Nie wiem, czy to się wszystko tak, wiecie, takie mam wrażenie, że to się wszystko składa jak puzzle i po prostu wszystko jako całość wzmacnia jego odporność, bo po prostu chłopak chodzi bez przerwy do przedszkola. Zresztą widzicie po vlogach, że jego za bardzo we vlogach nie ma, no bo on siedzi praktycznie pół dnia w przedszkolu, nie? No i Filip teraz przez to też mniej choruje, więc no jego odporność na pewno też, wiecie, jest mocniejsza niż w tamtym roku, ale on też, żeby nabyć tą odporność, musi troszkę się nachorować, nie? Więc pewnie teraz możliwe, że coś Niko przyniósł do domu, jemu nic nie jest, a złapało Filipa, nie? No, więc pewnie to tak jest. <laughs> Filip już zaczyna opowiadać, tak, zagłuszać mamę, więc kończymy. Pożegnasz się ładnie? Zrobisz papa?
Baba.
Zrobisz papa?
Ba.
Pa! Do następnego filmu, nie? Wyślesz buziaczkę?
Ba.
Pięknie. Ja też się z wami już żegnam. Trzymajcie się, ściskam. Do następnego. Pa, pa.